Spała, czyli miejsce, gdzie w trudzie i znoju, wśród potu i łez, w deszczu i w słońcu hartują się gwiazdy polskiego sportu. Tutaj też podczas intensywnych obozów Polish Soccer Skills najmłodsi szkolą się pod międzynarodowym okiem. Najpierw testy.
Polscy trenerzy w trakcie obozu Polish Soccer Skills realizują trening techniki w grupach czteroosobowych. Oprócz tego prowadzą trening motoryki.
I dryf, gaz! Brawo, dawaj, dawaj, Jerry, dawaj. Do końca, nie pójdź. Tak, pochyl się do przodu, pochyl się, gaz! Do końca, do końca! Brawo. I gaz! Brawo, Jerry, do końca!
Trenerzy z zagranicy prowadzą treningi gier. Są to gry zadaniowe. Grupy dobieramy na podstawie testów i obserwacji. Najlepsi zawodnicy trafiają razem i każda czwórka jest dobierana na podobnym poziomie umiejętności piłkarskich. Test podań do bramek stawia przed zawodnikiem zadanie wykonania czterech podań w jak najkrótszym czasie. Zawodnik za każdym razem musi zabrać piłkę z linii początkowej, zagrać piłkę do bramki odpowiednią nogą. Nogą dalszą do bramki ze strony lewej, prawą i lewą do środka oraz nogą lewą do bramki z prawej strony. Drugi test, test żonglerki, polega na wykonaniu jak największej ilości podbić prawą i lewą stopą w czasie trzydziestu sekund. Test numer trzy są to zwroty z piłką. Zawodnik ma za zadanie w jak najkrótszym czasie wykonać sześć prawidłowych zwrotów na odcinku pięciu metrów. Test numer cztery jest to prowadzenie piłki na odcinku dwudziestu metrów. Zadaniem zawodnika jest jak najszybsze doprowadzenie piłki do wyznaczonej strefy na dwudziestym metrze.
Po testach czas na gierki. Jest w tym miejsce na zabawę, ale już najmłodsi uczą się przesuwania w linii, szukania wolnych przestrzeni i wychodzenia na pozycję.
Zum einen natürlich ganz klar, der Spaß soll im Vordergrund stehen. Bei den jüngeren Jahrgängen, also bei den kleineren, legen wir mehr Wert auf technische Elemente, aufs Passspiel, auf den Torschuss zum Beispiel. Und bei den größeren geht's dann wirklich um diese taktischen Elemente, um das äh, Verteidigungsdreieck, Verschieben in der Kette zum Beispiel, Freilaufen anbieten, was bei den Jüngeren teilweise zu viel wird.
Igual un día trabajamos eh, el pase mmm, línea podania, como se dice <laughs> en polaco, <laughs> línea podania. Eh, estamos eh, lo que es entrenando un poco el, el pase, lo que es el pase, el, porque aquí en Polonia eh, lo que vemos un poco que falta es eh, pasar el balón. Todo el mundo quiere coger el balón y meter gol. <laughs> No le gusta pasar. Entonces, eh, para lo que hemos venido aquí, eh, básicamente es para enseñar un poco de técnica, Y e intentar implantar un poco, en este caso, el, lo que es el juego español. Eh, cuando España juega al fútbol, o en cualquier club de España se juega al fútbol, se, se juega al primer toque, ¿no? Eh, en un segundo prácticamente tiene el jugador que pensar y pasar la pelota e intentar buscar líneas de pase constantes. I go to the match. Match. Okay. Match.
Czekaj.
Listen, listen, listen.
Ja lewy napad.
Camila, one moment. Capitana, one moment.
A ty chcesz na lewy?
Eh, one, two, three, blanca, yellow.
Chcesz na lewy?
Hey, you see?
Że, że żółte bramki. Chyba.
Sí, sí.
Chyba.
Cada jugador puede dar un contacto, dos contactos o tres contactos. Depende de, de la edad del jugador. Niños pequeños no le puedes pedir un contacto porque evidentemente no podrían jugar, se aburrirían. Pero cuando son más grandes le puedes pedir un contacto, incluso dos, y es un juego más vistoso, todos participan y, y la comunicación.
Die Kinder und Jugendlichen haben mehr Ballkontakte, sie können mehr probieren und sie kommen immer wieder mehr in eins gegen eins Situationen, beziehungsweise immer öfter in diese Situation. Würde ich das auf einem großen Feld üben, habe ich vielleicht ein oder zwei Situationen, wo ich das trainieren kann. Auf so kleinen Feldern habe ich halt fünf oder zehn Mal die Chance, das zu trainieren, in der gleichen Situation, in der gleichen Zeit.
Ogólnie nasze obozy są otwarte, może w nich uczestniczyć każdy zawodnik bez względu na poziom swoich umiejętności. My na podstawie testów później selekcjonujemy i najlepszym zawodnikom dajemy możliwość dalszego rozwoju w reprezentacji Polish Soccer Skills. W debiutanckim roku reprezentacje grały sparingi w Londynie, między innymi z Reading. W Hiszpanii graliśmy przeciwko takim drużynom jak Rayo Vallecano, Atletico Madryt. Udało nam się tam również zmierzyć z Milanem czy Juventusem. W tym roku na pewno odwiedzimy Bayern Monachium.
Zatem Kai, jak wrócisz do Niemiec, powiedz im, żeby szykowali się na wielkie show.